Cześć, z tej strony witam wszystkich bardzo serdecznie w moim takim odcinku informacyjnym. Tak dokładnie <coughs> nie są to informacje, znaczy trochę tak, trochę nie. A więc pierwsza z taką rzeczy jest, dlaczego nie nagrywam od 4 dni. Powód jest taki, że ostatnio mnie choroba dosyć chwyta, jak można posłyszeć po moim głosie i no i tak dalej. A ja ogólnie szukałem też gry z AJ-em przez wcześniejsze dni i tak, no i tak jakoś nie wyszło. No ale bardzo was za to przepraszam. No i tyle. Dzisiaj postaram się wrzucić jeszcze SG, jeżeli mi się uda nagrać, nie jestem pewien, jak to mi pójdzie, jak będzie z moim głosem. A tak w ogóle odcinek ten jest głównie o tym, żeby powiedzieć, niedawno, odkąd zdobyłem tych, od powiedzmy sobie nie całkiem długiego czasu, gdzie jeszcze miałem 460-470 subskrypcji, dostaję wiadomości typu nagraj ze mną, albo czy mógłbyś na przykład gdzieś tam polecić mój kanał i tak dalej. A więc to jest taki filmik, w którym właśnie chcę powiedzieć, że będą właśnie, że będą się pojawiać takie serie takich filmików, które będą się nazywać polecanie i nagrywanie, i to będzie wyglądało tak, że w komentarzu musicie, pod tym filmem, w tym komentarzu będziecie musieli mi napisać, że będziecie musieli mi napisać po prostu, że chcę nagrać, albo żebyś mnie polecił i na przykład w następnym tego typu filmiku ja na przykład będę nagrywał z kimś, przed zaczęciem filmiku pokażę twój kanał, ocenię go, zajmie to mi z minuty i potem przejdę do filmu i tak dalej. Tak będę wybierał za jakiś czas. Nie wiem, czy ta seria będzie mieć sens, czy będą ludzie, którzy będą to chcieli oglądać. Nie jestem pewien, ale jeśli chcesz zostać polecony i myślisz, że to jest fajny pomysł, zostaw łapkę w górę. Mam nadzieję, że pomysł Ci się spodoba i będzie całkiem sporo osób, które będą się chciały do tego zgłosić, ponieważ dostaję takich wiadomości całkiem sporo. Powiedzmy, że nie na skalę masową, no ale powiedzmy sobie, że dostaję na pewno z jedną na 2 dni, z jedną na 3 dni i ułatwiłoby mi to życie, wam by to ułatwiło życie i tak dalej. A więc mam nadzieję, że spodoba się wam pomysł, że zostawicie łapkę, a więc dzięki za oglądanie, no i cześć.